Mordeczki, z tej strony będę wam pokazywać mój pokój. Bez, bez żadnego... Zaczynajmy, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek. I tak, tutaj są, tutaj jest moja, moje książki, tutaj są moje mm, ubrania, koszulki, spodnie, moje łóżeczko. Za mną są moje plakaciki wszyściutkie. Tam na końcu jest Ronaldo, Kane, e, Niemcy i Bayern Monachium. Tutaj jest moja kanapa, poduszka Barcelony, tutaj są klocuszki i tam są jakieś... Mm, na górze są moje pierdołki, tutaj są moje wizytówki. Tak, tutaj mam, to jest moje biurko, tam moja lampka, nie wiem co to się stało, jakaś chyba w kącie siedzi. Tam, tam są moje, tutaj jest moje pudełko na gry, tutaj mam pudełka na długopisy, mazaki, tutaj mam różne pierdołki. Tutaj jest Lego, na górze mam pamiątki, tam mam statuetki, na górze mam statek, biały dom zrobiony. I tak, tutaj mam karty na biurku z FIFA trzysta dziewięćdziesiąt, FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące siedemnaście, te karcioszki, czekajcie, bo to jest słońce ślepi, te karcioszki. I tak, tutaj potem ja podpisuję sobie na tej karteczce. Tutaj jest oczywiście mój włącznik światła i plakat. Jeżeli podoba, to jest na, nie jeszcze tylko tutaj. Tutaj są moje wszystkie kolekcje z pana Euro, e, Match Attax dwa tysiące siedemnaście. Tak, e, Euro. Przepraszam, bo się pomyliłem, że mi się już wyłączył ten, tak? E, druga do Rosja dwa tysiące siedemnaście i Liga Mistrzów dwa tysiące dziewiętnasty rocznik. Tutaj są moje budki, które sobie kupiłem. Tutaj jest mój własny obraz, który uszyłem. I tutaj jest moje, moje zdjęcie z komunii. A widzę, że podobało i to już jest na tyle. Aha, i tutaj są jeszcze moje albumiki. Ten jest pusty. Ten jest, zapełnio-, ten jest zapełniony nową kolekcją Road to Euro dwa tysiące dwadzieścia. I te, to na tyle. Teraz zrobię wam taką atmosferę z wysokości. Jeżeli podobał się ten, jeżeli podobał wam się ten odcinek, zostawcie łapki w górę, subskrypcję oraz dzwoneczki. I to by było na tyle. Siemaneczko i cześć.